Przygotowujemy się dzisiaj do zmiany aranżacji z stricte jesiennej na zimową, bo za oknem już aura pomału sprzyja. I co? Bierzemy się do roboty.
Na razie wygląda to tak.
Dzień dobry, a raczej mogłabym już powiedzieć, że dobry wieczór, bo mamy godzinę dwudziestą pierwszą. Właśnie odprawiłam męża do pracy i ponieważ w tym roku stwierdziliśmy, że będziemy robić sobie codziennie mm, kalendarz adwentowy. Każdy z nas coś każdego dnia przygotowuje, aby temu drugiemu było miło. Ja stwierdziłam, że na jutro mm, zrobię coś słodkiego do kawy, a jednocześnie coś, co chyba najbardziej kojarzy się z okresem świątecznym, czyli pierniczki. Ciasto już mamy, foremki też są, także zapraszam, będziemy coś tam pichcić.
Jak ci się podoba szopka?
Bardzo ładnie.
Ładna, Jezuska jeszcze nie ma.
Pachnie fajnie siankiem, nie?
Sianko, no. Będziesz brać udział w orszaku Trzech Króli?
Bardzo ładnie. No oczywiście, jak co roku.
Która bombka najlepsza?
Yy, bardzo się podoba mi ta. O. Aczkolwiek ta z kurczaczkiem też ma swój charakter.
Ale tak nie te święta chyba.
Tak komuś się porąbało troszkę, ale ogólnie całkiem przyjemnie. Fajnie, że taka inicjatywa. Podejrzewam, że to mieszkańcy przynoszą tutaj te bombki.
Nie wiem. Musimy przynieść swoją w takim razie.
Trzeba by ewidentnie, z napisem łabędziaki. Może ta z kurczaczkiem?
Przez cały tydzień sypał śnieg. Teraz jest dzień wolnego. Także trzeba się zająć tym białym puchem. Biorę się za robotę. Właśnie mamy wigilię klubową.
Witam z Wigilii Klubowej. Corocznie zebraliśmy się w niezmiennym gronie, aby celebrować te piękne święta, piękną tradycję. Rozpoczęliśmy w klubie tradycyjnie, potem akcja wyjazd do Radomia, teraz tutaj troszeczkę, troszeczkę
A co było w Radomiu? Ja pokażę.
Znaki patrolowe już tam widać na opakowaniu.
Tak jest. Tutaj chciałem jeszcze dopowiedzieć, że standard troszeczkę biesiadowania nam się zwiększył, ponieważ tak jak widać włości, yy, ozdoby świąteczne, nie tanie zresztą. <laughs> No i co, siedzimy i fajnie jest, no fajnie raz do roku chociaż w takim składzie się spotkać.
Podejdźmy, podejdźmy do gospodarza. Gospodarzu!
Nie, nie, do kuchni nie, bo nie.
Jak tam dzisiaj?
No działamy, działamy, jak widać, tak jest.
Działamy? Tradycyjnie, tak?
Tradycji stało się zadość, działamy.
Idźmy zobaczyć, co gospodarz robi w kuchni. Co tam smażysz?
Przysmak.
Jaki przysmak?
Świętokrzyski. Weź tu nie nagrywaj, człowiek.
Zobacz, jaka mgła jebana.
Nie spalisz kuchni?
Nie.
Mgła pierdolona.
Czy wigilijne okienka
Kurwa, gdzie to jest?
No gdzie?
smażysz?
No w domu i kamery napierdalają zdjęcia robią.
Tak jest. I co, i kurwa, coś takiego cały czas widzisz?
No.
Pyszne?
Pyszne kropka p l.
Uwielbiasz?
Pierdolę, przejebane.
No ja.
To jest smak mojego dzieciństwa.
I cały czas wykryto ruch człowieka, wykryto ruch człowieka.
Ja tego nigdy nie jadłem, jak byłem mały.
Tak.
No ja właśnie jadłem.
Bo to tam jest w domu, to ją normalnie widać, nie?
Tak spędzamy Wigilię klubową.
Dokładnie.